Siemaneczko, z tej strony Gucio i dzisiaj będę nagrywać opening z Lemon Boxa, czyli tak jakby podróby Brawl Starsa. Dobra, czekajcie, tylko ulepszę sobie pierwszego Gale'a i Penny. Dobra, otworzymy sobie. O, jest! Na początku już Rico. Otworzymy sobie tak z pięć skrzyneczek, trzy. Dobra. Jak widzicie, czekajcie tylko, Rico. Jak widzicie, mam bardzo dużo do odebrania w karnecie zadymiarskim. Bardzo dużo. Dobra, więc co? Zaczynamy. Dobra, pierwszy punkt mocy Drilla. Brawl Box, Rosa i Carl. 20 gemów. Rico, Poco, El Primo. Penny, Nita, Carl. O, 20 gemów i Megabox i 5. Carl, Ruffs, El Primo, Crow i Nita. 200 do Drilla znowu. O, gadżet El Primo jest, dobrze. Poco, Carly, Barley, o 200 monet, Megabox, dobra. 6, 6, 5, dobra tam. Ruffs, Shelly, Poco, Colt i Daryl. I 5 ticketów. Gemy. Barley, Rico, Shelly. 100 punktów do Crowa. Nita, El Primo, Colt i 5 gemów. Mega bo <gasps> 6! Jest! Dobra. Shelly, Ruffs, Colt, Rosa, Poco i... Jest! Jackie! Dobrze. Już wszystkie rzadkie, wszystkie bardzo rzadkie. Dobra. Jest Jackie. Czekajcie, tylko poulepszam wszystkie. O, Colta na siódmy, Poco na siódmy. Rico na drugi, o, na siódmy Daryl. I Ruffs na czwartym, dobra. 10 gemów. 3 Gale, Barley, Nita. Daryl, Gale, Penny. 20 gemów. Frank! Co? Ze zwykłej skrzyneczki. Nie spodziewałem się tego, ale koks. Dobra, 200 monet. Dobra, i megabox i... Nie, nic. Jackie, Poco, Penny, Nita i Rico. 20 gemów, 200 monet i Big Box. Colt, Nita, Franki, 7 gemów, 20 gemów. Big Box, El Primo, Rico, Rosa. 200 do Rosy. Dobra, Carl, Frank.
Rico, Nita, Rosa. Megabox i 5 Nita, Poco, Shelly, Penny, El Primo. Pułkownik Ruffs, Rico, Poco. Big Box, Jackie, Rico, Nita. 20 gemów, 20 gemów i Megabox i 6, 6. Kurde. Dobra, Barley, Nita, Carl, Jackie, Daryl. 20 gemów, Big Box, Colt, Nita, Gale. Brawl Box, Gale, Rosa. 100 punktów do Carla. 20 gemów, Megabox i jest 6, kolejne 6. Ale nie mogę się teraz założyć, że to będzie gadżet. Co? Edgar! Nie, no jest kozacko. Udany opening po prostu. Kurczę, szkoda, że na podróby, na podróbie. Dobra, tam 300 monet, Big Box i Rico, Frank, Nita, 3 gemy, 20 gemów, 500 monet, 500 punktów do Penny. Dobra, i Megabox i 5. Rico, Carl, Gale, Nita, Barley. 20 gemów, 500 punktów, 500 gemów i skin do Rufusa. Jest. Dobra. O, czekajcie, jest coś do odebrania. O, wszystkie rzadkie, jest coś jeszcze. Dobra. Trafiliśmy Edgara i Franka. Dobra, to teraz poulepszam wszystko. O, na ósmy Rosa idzie. Na piąty Carl. Na czwarty Daryl. Na ósmy Daryl. U, na siódmy Penny. Na siódmy ten Jackie. I na czwarty idzie Gale. Już nic nie mam, trudno. Ale pootwieramy sobie skrzyneczki. Nita, Jackie. Barley, Colt. Crow, Jackie. Rosa, Gale. Jest Mortis! Ole fart! I to te zwykłe skrzyneczki. Ej, kozak! Ej, czekajcie chwilę. Czekajcie, zaraz do was wrócę. Dobra, już jestem. Chciałem tylko to wszystko poodbierać. Dobra, zaczynamy gierkę. El Primo, Daryl, Jackie, Rico, Rosa, Rufus, Shelly, Daryl. O, mamy Big Boxika, sobie go otworzymy. O, coś będzie. Jackie, Barley i Poco. Dobra, i co będzie? Nani! Nani jest! Jest!
Ale kozak. Dobra, Gale Poco, El Primo Edgar, Crow Mortis. <gasps> Piper, co? Ej, jak to możliwe, że w 6 minut, ponad 6 minut, tyle postaci mi trafiło, ale szkoda, że to podróba, kurde. Tak to bym miał już wszystkie postacie. Mortis, Nani, Jack, Frank Colt, Carl Penny, Carl Jackie, Jackie Daryl, Colt Penny, Penny Jackie, Shelly Colt, Barley Edgar, Gale Edgar, kurwa Edgar mówię, Jackie, El Primo Edgar, dwa gemy, Rosa Daryl, Frank Daryl, Nita El Primo, Colt Crow. Bibi nie! Co? Ale kozak. Dobra, poulepszam postacie, które mam do ulepszenia. Franka, Bibi trafiłem, jest. Orange. Dobra, El Primo Mortis, Shelly Mortis, Jackie Barley. O, jest! Gadżet do Colta jest. Kozak. Edgar Mortis. Co, Surge? Nie! Nie! Matko Bosko. Ulepszamy Surge'a mamy. Jest, ale kozak. Dobra, otwieramy. O. Rosa Frank, Shelly Carl. O, tutaj mamy Big Boxika. Nick, Daryl, Poco, Piper. Takie mam odznaki. Piszcie w komentarzach, jaką mam odznakę. O, mogę nick zmienić. Jaki mam kolor nazwy zmienić? Na jaki? I jaką mam odznakę? Jaką mam odznakę wziąć? Piszcie w komentarzach, dobra? Zostawcie lajka, suba z dzwoneczkiem i dzięki za oglądanie. Elo.